Następnie co robimy?
K.
K, bo jest K, U,
U, P, A.
Kuba.
Kuba.
No to jaka literka?
K. K. K.
A gdzie jest literka K?
K. K, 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 K. Gdzie ta K?
Najpierw zacznij sobie od tej strony, zobacz.
A, A, B, E, K, I, L, J, J, K.
A tu? A poniżej? Jest K, no to K, odklejamy K. I gdzie tą literkę K wkleimy?
Tu.
Tak. A macie jakiegoś Kubę w przedszkolu?
Mamy, ale, ale nie małego.
A dużego?
Mamy, mamy małego.
Dobra, następny spadochroniarz. To jest kto?
Bo to M, E, P, C,
A co to jest? Ile to za literka?
J,
J. Jak J, jak jaj.
K,
Jajko. Gdzie ta literka J jest?
J. Pokaż na dla mnie.
Och, bułka z masłem dla ciebie. No to szukaj to J. J jak jajko, J jak jedze.
Nie.
Jedzenie. I lisek się nazywa J, A, N.
J, A, N.
Jan.
Jan Kusawski.
Ja, jaki?
Jan Kusawski. Mamy tego Jan, Jana.
Aha. A jak do niego mówicie, tak jak na co dzień? Janie, czy jak inaczej?
Jaś Kusawski.
Jaśku. Jaśku albo Jasiu, tak?
No, Jasiu.
Jasiu. No dobra, następna literka. Jeszcze mamy jakieś wolne miejsca?
Osta dwie. No to wybieram. Tu, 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 tu.
Jaka pierwsza literka?
A.
A, D, A,
T, A, M.
Adam.
Adam.
Adam. Masz jakiegoś Adasia?
Adaś? Um, cioci.
Czyjej cioci?
No, czekaj, nie, nie posądzę. P.
Ale czekaj, czekaj, co z tym Adamem? Adam to jest co? Syn cio.
Ci, cioci.
Jak ta ciocia ma na imię?
Um, Agnieszka.
No i Adam też ma na literkę A. A Agnieszka na jaką jest literę?
A.
Brawo. A Maksio?
My.
No dobra, szukaj literki A. Gdzie ta literka A jest? No, gdzie ta literka A jest? Gdzie jest literka A? No gdzie? Gdzie jest literka A? W górę patrz.
To, to, ale nie widzę, więc... Więc...
A jest zawsze pierwszą literką alfabetu.
I wklejamy A.
Tu.
I krokodyl ma na imię jak?
Adaś.
Adaś. A lisek?
Jasiek.
Dobrze. A królik?
I Igor.
Nie. K.
K.
Jaka to literka?
K.
A to?
O.
Nie.
J.
Nie.
O.
K, U.
K. U. D. B. A.
Q.
I. Q.
Q.
Kusaw Jaś.
Nie. Kuba.
Kuba Boże.
A tu mamy kogo? Pieska?
Igora.
Igora. No i ostatni nam został misio na literkę
L.
L jak lalka. L jak lodówka. I do lizania takie dobre, słodkie.
Lody.
Pięknie.
L. Już
Co jeszcze jest na literkę L?
Nie wiem. Język.
Nie, język jest na J. Li.
Lizak.
No widzisz, lizak jest na literkę L. No dobra, jedziemy dalej.
A chcę już liczby. Dobrze. Liczby.
A spróbuj narysować, spróbuj podpisać tak, jak tu jest napisane. Długo, ołówkiem, co?
O nie, nie.
Ojejku, i będziemy liczbami się bawić, dobra?
Nie.
Spróbuj te, ten, no spróbuj. No spróbuj.
Nie. Nie.
No spróbuj.
Nie. Czekaj, naperuję tą krew.
Nie, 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 nie ma co temperować, zostaw. Dobra, dawaj te literki. E, cyferki.
Mm. Tak. Oraz lepiej.
Tak wolisz cyferki niż literki?
Tak.
A czemu?
To są łatwe.
Łatwe są cyferki?
Tak.
No to liczymy.
Półka mapy dla mnie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Pięć. A odejmujemy od tych marchewek?
Trzy.
To skreśl te trzy marchewki. Skreśl te trzy marchewki.
Wolę ten czerwony.
No to proszę czerwonym skreślać marchewki. Skreśl trzy marchewki.
To jest różowy.
Tu masz czerwony.
Tak. To jest czerwony właśnie.
Proszę bardzo, czerwony kolor. Ty tak lubisz czerwony kolor?
Tak.
Raz.
Dwa. Trzy. To daje nam dwa.
No to ale masz trzy marchewki skreślić.
No to są już.
Nie, skreśliłeś ile marchewek?
Trzy.
Gdzie masz trzecią marchewkę skreśloną, bo ja nie widzę?
Tu.
A, no bardzo się przepraszam. Dobra, mamy pięć marchewek, tak? Skreśliliśmy trzy marchewki, żeśmy skreślili.
Trzy. To mamy
Ile zostaje nam marchewek?
e, dwa.
No to wpisz dwójkę.
Nie umiem.
Umiesz, tu jest dwójka. Weź sobie, poleć. O.
Razem.
Taką główkę robimy i kreskę.
Razem, ok?
Dobra. O, widzisz? Dwójka nam wyszła. Może długopisem ją poprawimy. Albo ołówkiem będzie lepiej. Bierz ołówek do ręki.
Yy, to jest, to jest brąz.
No. To jest brąz.
Tak.
A ja mam lepszy pomysł. Patrz. Co tu jest. Nie, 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 ciuchcie będą za chwilę.
Ciuścio! Teraz. Ciuścio.
Lepiej znajdź. A tu nie ma cyferek. Uuu.
No jest. Ale to jest dobrze.
Dobra. Teraz trzy marchewki
Dodaję nam dwa.
i dwie marchewki. Ile nam daje marchewek?
No.
Oj, biedacku. To mamy trzy marchewki i dodajemy dwie marchewki. Ile mamy marchewek?
Jedna.
Nie. Mamy trzy marchewki, tak? I dodajemy dwie marchewki. Patrz, mamy trzy marchewki. Hej, spójrz na mnie. Mamy trzy marchewki.
Tak.
I dodajemy dwie marchewki. Ile mamy marchewek w sumie?
Pięć.
No i teraz wpisujemy tu piątkę.
Dobrze.
Pięknie. Teraz ile mamy marchewek?
Szóstemka.
Ile mamy marchewek?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
I dodajemy ile marchewek?
Siedem.
No dobra, to teraz tak. Pięć marchewek
Pięć marchewek.
twoich.
Swoich, no.
Jeszcze dwie, dwie marchewki
Trzy, dwie. I mamy siedem.
i pięć marchewek. Czyli mamy siedem marchewek. Ile mamy w sumie marchewek? Liczymy paluszki.
Jeden, dwa. A ja bawiłem od tego.
No masz dwie marchewki tutaj. Dobra, dobra. Masz dwie marchewki. Czyli jeszcze raz.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
I jeszcze pięć.
Dodaję nam osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście,
Osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, dwanaście marchewek. Liter, cyferka jest dwanaście, z czego się składa?
jeden i dwa,
Pięknie. No to ile mamy marchewek?
dwanaście.
Super.